Siema, dzisiaj odcinek o tym, jak być fajnym sąsiadem. Dzwoni do mnie ostatnio mój sąsiad i pyta mnie, czy nie złożyłbym mu komputera do gier, bo się na komputerach znam. W sumie średnio się znam, bo programuję, ale mogę się podjąć. On mówi, że ma być tanio i dobrze. Ja mówię, stary, co najwyżej będzie tanio i średnio, czyli tak jak lubię, więc się podjąłem. Dogadaliśmy się tak, że sąsiad przelał mi 1500 zł, żebym kupił części. Trochę mało, ale to też wynika z tego, że kartę graficzną już miał. Powiedział, że GTX 1050, ale się trochę nie dogadaliśmy. Zresztą zaraz Wam pokażę. Przelecimy po wszystkich częściach. Tu Wam pokażę cenę części, a tutaj cenę sumaryczną, ile co nas kosztowało. Przy grafice weźmiemy jakąś cenę średnią z OLX-a czy z Allegro. No i zaczynając od tej karty graficznej, gdzie się nie dogadaliśmy, ja usłyszałem GTX 1050, okazało się, że jest to GTX 650. Trochę stara, ale da radę. Dysk SSD od Goodrama 512 GB, 16 GB RAMu o taktowaniu 3200 z opóźnieniem 16 cl w dwóch kościach od G-Skilla, więc całkiem niezły RAM. Płyta główna od Gigabyte'a, całkiem spoko płytka B450 MDS3H z możliwością w przyszłości rozszerzenia o dysk M2. Procek miało być tanio, więc będzie AMD Ryzen 5 2600. Od razu w zestawie z chłodzeniem. Zasilimy to wszystko zasilaczem od Be Quieta. Całkiem fajny zasilacz w niezłej cenie udało się dopaść. Powystawowy co prawda, ale będzie dobrze. I na koniec obudowa. Miało być tanio, więc jest tanio, ale też w sumie nieźle wygląda. Mamy przeszklony bok, jakieś rzymskie czy greckie szlaczki na froncie, panel u góry. Da radę.
Komputer podłączony, system zainstalowany, zaraz odpalę CS-a, zobaczymy, jak to chodzi, jakieś benchmarki, ale to tak naprawdę tylko w ramach eksperymentu, bo udało się wyrwać za 300 całkiem przyzwoitą kartę graficzną. Więc zobaczymy, jak na tym śmiesznym GTX-ie 650 to chodzi, co nam wyplują benchmarki i jakie FPS-y uda się uzyskać. Wtedy założę tą kartę, zrobimy to jeszcze raz i to już będzie tak naprawdę taki oficjalny build. No i podsumujemy, ile wszystko wyszło. Pierwszy benchmark, jaki zrobiłem, to Cinebench. No i tutaj tak naprawdę tylko benchmark procesora. Ryzen 5 poradził sobie całkiem nieźle. Wyszedł tak, jak wyjść powinien. Powyżej siódemek daje radę. Pod gry sprawdzi się jak najbardziej. Na drugi ogień poszedł user benchmark <laughs> i tu wyniki są całkiem śmieszne. Komputer pod gaming nie nadaje się w ogóle. No jako taki komputer na biurko stojący do internetu spoko, jako stacja robocza no średnio. I fajnie to wygląda na statystykach, bo mamy procesor, no jest całkiem niezły wynik. Grafika, no jest dramat. W sumie gorzej niż dramat, bo tak jakby jej nie było, prawie jak zintegrowana. Dysk w granicach normy, no ramy całkiem nieźle, bo to są całkiem dobre ramy. <laughs> Więc jakby ogólnie mamy całkiem mocny komputer, ale śmietnik. Odpalę teraz CS-a, zobaczymy, jaki FPS na tym się wyciśnie, bo na procesorze to w sobie pewnie nie zrobi żadnego wrażenia, ale zobaczymy, jak spłaci się ta grafika śmieszna. No i wiele się nie pomyliłem.
W CS-ie mamy 60 FPS-ów. No, grafika nie wygląda źle, no ale to też dlatego, że ta gra za wiele nie wymaga. No ale 60 FPS-ów na CS-a, no to wynik tak naprawdę żaden. Więc teraz przekładka kart. No i zobaczymy, jak to wyjdzie na nowej. Mega zabawnie wygląda porównanie tych kart. Naprawdę ten GTX jest mikroskopijny i bardzo leciutki. Ta karta naprawdę niewiele waży. No, a tu ten Radeon swoje waży, ale też jest po prostu potężny w porównaniu do tego GTX-a. Mam nadzieję, że będziesz siedział sztywno, a waga nie wyrwie gniazda z płyty głównej. No, ale nie powinno się nic takiego stać. Okej, locha już siedzi. Teraz muszę do niej trochę kable wyciągnąć. No, ona potrzebuje ciut więcej zasilania niż ten mizerny GTX. Po prostu niesamowite jest to porównanie. Jakaś taka płytka z takiego wielkiego kloca. No i dobra, muszę rozebrać drugą stronę, żeby przeciągnąć kable i zaraz to uruchomię. User benchmark już z nową kartą. No powiedzmy, komputer średnio nadaje się pod gaming. Średnio, czyli idealnie w moim mniemaniu. No i możemy zobaczyć, jak tutaj się pozmieniało. No procesor powiedzmy został w tym samym miejscu, jak zobaczymy na poprzedni test. No ale karta graficzna z 9,95 podskoczyła nam na 41%. Niby nie jest to ekstra, no ale 100% to jest jakaś ultra kozacka karta, jak sprawdzałem jakiś mega mocny RTX. Więc to jest całkiem niezły wynik. No, reszta parametrów zupełnie bez zmian. Odpalę CS-a, zobaczymy, jakie FPS-y będziemy mieli na tym zestawieniu teraz. No, w tej konfiguracji już sama gra nam podpowiada, że automatycznie wszystko na wysokie ustawienia, więc powinno być całkiem spoko. I tu muszę powiedzieć, że jestem nieźle zaskoczony, no bo wynik kręci nam się pomiędzy 200 a 220 FPS-ów, więc ten skok z niecałych 60 na 200, ponad 200, no to jest różnica. No już nawet po 240 potrafi skoczyć. No naprawdę to zrobił robotę. Więc komputer i pod innymi grami pewnie się nieźle sprawdzi. Przede wszystkim teraz będzie można na nim odpalić Warzone'a, bo poprzednia karta miała za mało pamięci, żeby w ogóle uruchomić tego Warzone'a. Więc z sąsiadem co nieco popykamy. Całość wyszła 1886 zł razem z tą używaną kartą graficzną. Wydaje mi się, że to jest naprawdę spoko cena, tym bardziej, że nie polowaliśmy po promocjach, a wszystkie elementy poza tą grafiką są nowe.
Build chodzi naprawdę przyzwoicie, nie ma się do czego przyczepić. Ewentualnie w przyszłości można pomyśleć o jakimś lepszym chłodzeniu na procesor. W końcu będzie można pograć z sąsiadem, a sąsiad będzie mógł pograć ze swoją ekipą w coś ciekawszego niż CS-a. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym buildzie. Do zobaczenia, cześć.